Prosili Państwo tu o film Kaczoreczek kosi w sieci. No jak Państwo proszą, to trzeba dać. Partia z dziewiętnastego roku. Tak jakoś niedawno grana. Czy mam dokładną datę? No mam. W lutym. Czarnymi. D cztery, D cztery, D pięć. Spokojnie. Skoczek F trzy, skoczek F sześć. Goniec F cztery, no goniec F pięć. Spokojnie. E trzy, E sześć. Spokojnie. A na miękki ruch proponujemy wymianę gońców. Strata tempa. Nie nasz problem. Nie nasz problem. Rozwijamy figurę. Roszada. Roszada. Równo mamy. Równość już mamy, ale taki, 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 taki do przodu. C cztery. O! Jak ostro. H sześć. Odszedł. C sześć. Skoczek C trzy. Wieża C osiem. Jak zbije, jesteśmy gotowi. Zbije, odbijemy. Jesteśmy gotowi do gry wzdłuż linii C. Mamy trochę lepsze gońce, bo nasz strzela tu, a ten nie strzela na B osiem i nie będzie strzelał. Wieża C jeden. No chyba tak chcę grać. To drugą wieżę na E osiem. A trzy, A sześć, B cztery. Oj, nie, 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 nie. Teraz mamy punkt zaczepienia. Mamy punkt zaczepienia. Zaatakujemy piona i otworzymy linię A. Najpierw tego łobuza gasimy, bijemy go. Przestawiamy hetmana. Hetman jednym okiem patrzy tu i tu i połączyliśmy wieżę. Skoczek E pięć i natychmiast walczymy o linię A. A pięć. Na razie nie bijemy. Jak biały zbije, to przyjdziemy wieżą. Będziemy się martwić. Tu jeszcze wisi o. Na razie gramy A pięć, C pięć. Zamurował. Likwidujemy. Mamy poderwanie B sześć. Jeszcze dodatkowe. No. Gra idzie jak w przysłowiowym masło. F cztery. Nie reagujemy, ponieważ biały nie może bić pionkiem F, bo by mu zostały dwie pary bliźniaczków. Dwojaczków, jak ktoś woli. Dwie pary bliźniaczek. Hop.
Uderzenie w centrum E cztery już nie pomaga. G cztery. No cóż, goniec H siedem. Dalej pion ten nie bardzo może szaleć. Hetman D cztery. Hetman stoi pięknie, ale my go wygonimy. Hop, hop i wieża A trzy. No wjechaliśmy w punkcik. Wieża F trzy. Opanowaliśmy otwartą linię. Przypominam, że kto ma otwartą linię, ten wygrywa. W dodatku widzimy, że druga linia jest słaba. Otwartą linię zajmujemy, żeby wpaść na linię drugą białych bądź na siódmą czarnych. O, tu sobie wyzieleniliśmy i to jest, to jest nasza. Wieża H trzy. No chyba chce nam dać mata. Bronimy się. F G pięć. No piony zostały słabe. Król F dwa. Chyba chce nam dać mata. Teraz bardzo dobre było F sześć. No ale po co? Gramy hetman G siedem. Wieża C H jeden. Goniec H sześć. Gdzie ta wieża wpadnie? Na H osiem to my ją w ucho. Ponieważ wiemy, że hetman jest gorszy niż dwie wieże, szczególnie takie wieże. Hetman nie ma punktów wpadu, goniec pasywny, skoczek nie ma gdzie zagrać, B pięć, król G siedem, B C sześć, B C sześć, tu nie ma punktu wpadu. I w tej pozycji, gdzie skoczek ruchu nie ma, bo wpadamy na dwójkę, goniec ruchu nie ma, grozi goniec E cztery. Skoczek bije piona, atakuje piony. Jak biały będzie bronił te piony, kiedy wieża je przyatakuje? Jak będzie je bronił? I w tej pozycji nastąpiło szybkie, nieszczęśliwe. Ofiarę hetmana przyjęliśmy, przeciwnik podziękował, pogratulował nam pięknej postawy. Ale partia jest prosta. Partia jest, jak wygrywa się w szachy. Najpierw gramy zdrowo, rozwijamy figury. Goniec przed łańcuch pionów. Zamykamy furteczkę. Drugiego gońca wymieniamy. To się nie przejmujemy, roszujemy, wyganiamy i jesteśmy gotowi. Stoimy nawet minimalnie, minimalnie, bardzo minimalnie lepiej. No równo jest, no ale może. Próbujemy, przestawiamy wieżę. A teraz złapaliśmy atak. Będziemy atakować piona. W tym celu najpierw likwidujemy napięcia z tamtej strony, łączymy wieżę.
I będziemy, proszę, wieża, najpierw wieża na linię, potem wybijemy. Bo gdyby białe zagrały tak, to najpierw byśmy zdwoili wieżę, a dopiero potem wybili. Ale kiedy biały gra na drugim skrzydle, to bijemy, wpadamy, <clears throat> wpadamy drugą wieżą. Mamy otwartą linię A, wpadamy na dwójeczkę. Tu widzimy, że chce zrobić sztuki. Tu w zasadzie przy królu na G siedem i gońcu na G sześć byśmy ten problem rozwiązali. Białe były wyraźnie zadowolone, że biorą hetmana, no ale hetman, spójrzmy. Hetman czarny stoi pasywnie chociaż. Zezuje okiem tu. Zezuje okiem tu. Po wygraniu hetmana, jak to białe myślą. Białe myślą, że one wygrały hetmana. One przegrały dwie wieże za hetmana. B C sześć, B C sześć. I proszę, jak bronić tych pionków w czerwonych kwadratach? Jak padnie pion C pięć i ruszy pion C, się wszystko posypie. Więc tutaj podświadoma decyzja hetman D trzy, goniec D trzy, podziękowanie i ja też. Dział wrócił i będziemy kosić.